Sytuacja gospodarcza Gdyni mocno w ostatnich latach zmieniła się. Gdynia zmieniła swoją strukturę gospodarczą z miasta, w którym dominowały wielkie firmy państwowe. Podstawą gospodarki Gdyni są małe i średnie przedsiębiorstwa. Bardzo innowacyjne, bardzo elastyczne, otwarte na potrzeby rynku, tworzące dużo lepsze miejsca pracy. Miasto szuka różnych narzędzi wspierania przedsiębiorczości.
Gdyńskie Centrum Wspierania Przedsiębiorczości to miejsce przede wszystkim przyjazne przedsiębiorcom. U nas przedsiębiorca rozwiąże wszystkie swoje problemy, począwszy od założenia tej działalności, poprzez dokonanie wszelkich zmian, łącznie z instytucjami wspomagającymi, czyli Zakładem Ubezpieczeń Społecznych i wybranym Urzędem Skarbowym.
Gdyńskie Centrum Wspierania Przedsiębiorczości realizuje zadania z zakresu pełnej obsługi klienta. Naszym klientem są przedsiębiorcy, zarówno ci, którzy rozpoczynają swoją przygodę z biznesem, jak i ci, którzy już funkcjonują na rynku pracy. Działamy w transferze usług wiedza, wsparcie, współpraca.
Gdyńskie Centrum Wspierania Przedsiębiorczości to bogata i wciąż poszerzana oferta szkoleń i bezpłatnych konsultacji ze specjalistami, m.in. porady prawne, konsultacje z trenerem biznesu, spotkania z osobami, które reprezentują instytucje dofinansowujące przedsiębiorców.
Przez te 4 lata działalności i funkcjonowania w nowym miejscu udało nam się zrealizować i wypromować wiele ważnych projektów. Mam tu na myśli konkurs Gdyński Biznesplan, który realizujemy już od 2003 roku, natomiast w ostatnich tych 4 latach urósł on do rangi już konkursu ogólnopolskiego.
Początek firmy był taki, że mieliśmy pomysł, studiowaliśmy na Polibudzie, mieszkaliśmy w akademiku i tam pracowaliśmy, każdy w swoim miejscu. I gdy tylko usłyszeliśmy o gdyńskim biznesplanie, to natychmiast nam się zaświeciła lampka, to jest to, trzeba tam aplikować i zadziałać. Był to dla nas taki po prostu kopniak do przodu.
Zajmujemy się projektowaniem nagrobków, produkcją też przez nas zaprojektowanych trumien oraz urn kremacyjnych. Gdyński Biznesplan pozwolił nam dużo szybciej stanąć na nogi i przygotować nas rzetelnie do wejścia na rynek.
Udział w konkursie Gdyński Biznesplan dał nam bardzo wiele, gdyż po pierwsze pozwolił nam zmobilizować się do tego, żeby faktycznie biznesplan powstał i tak naprawdę pchnął nasz projekt do przodu niesamowicie dzięki temu, bo pewne problemy zupełnie nam odpadły, z którymi i tak byśmy się musieli mierzyć, ale dzięki tej mobilizacji byliśmy w stanie to zrobić dużo sprawniej.
Oprócz konkursu Gdyński Biznesplan realizujemy wiele innych aktywności poświęconych przedsiębiorcom. Są to m.in. Gdyńskie Targi Pracy, Światowy Tydzień Przedsiębiorczości. Od września planujemy realizować te zadania pod nazwą Gdyński Klucz do Biznesu. I oprócz kontynuacji tych zadań, które już realizujemy, będziemy wdrażać kolejne projekty. Jednym z takich nowych programów będzie projekt Gdyński Biznes Mam i jest to projekt skierowany do mam myślących o własnej firmie.
Świat dzisiaj przed odważnymi ludźmi nie znosi granic, a wszystko tak naprawdę tkwi w możliwościach i sercach tych, którzy porywają się często na rzeczy niezwykłe. Życzę, żeby biznes był zawsze wielką przygodą.